Siemanko, z tej strony Tichonek. Dzisiaj w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wybudować taką fajną farmę ziemniaków, marchewek i buraków. No i chlebka, bo każdy wie, że villager jak podnosi zboże, to robią potem z tego chlebek. Więc na wstępie już zgarnijmy sobie tutaj potrzebne nam rzeczy. Jakiś surowiec budowlany. To wszystko pousuwajmy na razie. Tak, tak, wózek z hopperem, tak, motykę sobie zgarnijmy, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, 3, 4, 5, 3. Oj, przepraszam. 3, 5. Tworzy nam się takie koło prawie. Bierzemy sobie wodę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I na środeczku też wylewamy wodę. Możemy wziąć sobie jakiś blok z liści. Ładnie to tak poustawiać sobie. Jak widzicie, tak to wygląda. Stawiamy teraz do góry 2, 2, 2, 2. Bierzemy blok zawodu dla villagera. Stawiamy na niego tak blok budowlany, żeby villager nie mógł wrzucić marchewek, czy tam cokolwiek będziecie chcieli sobie, żeby produkowała ta farma. Stawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. Bierzemy tutaj na przykład skrzyneczkę jeszcze sobie zgarnijmy. Skrzyneczka, to już nam nie będzie potrzebna. Oj, przepraszam, kawałek dalej.
Ach, cholerka. Robimy sobie tak, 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 tak. Stawiamy to tak, tak. Bierzemy teraz blok. Boże, nie blok, tylko tory. Kładziemy tu. Usuwamy, usuwamy to. Kładziemy tak. Kładziemy tak, tak. Usuwamy. Bierzemy sobie teraz dębową klapkę. Stawiamy, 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 stawiamy. Bierzemy sobie villagera. On przez to, że jest tutaj i jest ten trapdoor, to nie może wyjść. Bierzemy teraz sobie motyką. Wszystko obudowujemy ładnie. Raz, dwa sobie to od razu na filmiku zrobię przy was. Tu. Napiszcie mi w komentarzach, czy wam się podoba taki styl poradników, bo mnie to interesuje strasznie. I napiszcie, jaki poradnik byście chcieli później, bo z miłą chęcią dla was mogę tam naszykować, jakie tylko będziecie chcieli. O, cholerka. Tak, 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 tak. Jakieś tam poradniki będę mógł dla was naszykować. Mogę nawet dla was naszykować poradnik z różnymi farmami żelaza, jakbyście chcieli. Ale to na każdym odcinku inna farma tak naprawdę. Jest taki fajny sposób na taką fajną, małą farmę żelaza. Bardzo szybko produkuje, jeśli ładnie ustawiliście villagerów, bardzo ładny, Boże, przepraszam, bardzo ładną wydajność posiada. Już mamy tu tak naszykowane ładnie. Bierzemy marcheweczki, marcheweczki. Oczywiście najlepiej jak nawet będziecie chcieli sobie zrobić grandę, Boże, do rozmnażania villagerów, to polecam szczerze marchewki, bo czym więcej marcheweczek villager zbierze, bo nie oszukujmy się, przy zbiorze mogą to być 3, mogą to być 2, ale to i tak lepiej niż przy zbożu, gdzie osiąga to maksymalną ilość 1.
Szybko sobie wszystko położymy. Opa, opa, opa. Kładziemy, kładziemy, raz, dwa. I mamy już wszystko ładnie położone. Bierzemy teraz villagera. On se złapie zawód za chwilkę. O, dawaj, no dawaj. No łap ten zawód. Może to przez to, że deszcz pada. Łóżeczka, o Jezu. Jest noc. Villager nie chce nam złapać zawodu, bo często tak się też zdarza. Ja u siebie na świecie też to odkryłem. Dobra, teraz ten villager sobie pochodzi, pochodzi. My zrobimy to troszkę inaczej. Wszystko ja mu tu wrzucę. Zrobimy sobie tak z chlebkami, w taki sposób. Bo każdy doskonale o tym wie, że villagery to takie bardzo dobre mordki dla samych siebie są. Cały czas mnie widzi. Jeśli on podniósł sobie chlebek, to po chwili będzie też chciał podzielić się z następnym villagerem. I tak potem wychodzi farma. O. Zobaczymy. Stoi tutaj. O, widzicie? I po chwili od razu poszły chlebki. I cały czas będzie starał się mu podać te chlebki, lub marchewki, lub ziemniaki, lub buraki. W zależności jak będziecie chcieli posadzić. Ale tak się prezentuje ta farma. Można jeszcze zrobić tak samo, jak zrobiłem to tutaj. O tutaj. Tylko że tu zamiast tych Dobudowujecie tak samo jak tam z wózeczków. Tylko wtedy stawiacie tutaj sobie villagera, który tak naprawdę będzie wszystko przyjmował od tych. I wtedy zamiast jednej takiej macie takie cztery. Tylko że ja jednak preferuję ten model farmy z powodu tego, że ładniej można go wybudować. Jak widzicie. Jakoś tak pokombinować z wzorem, że to potem ładnie wychodzi. Ja u siebie to tak zrobiłem. No dobra. Ja uciekam. Trzymajcie się. Siema.